Jakie są cztery najczęstsze błędy komunikacyjne, które rujnują związki? Na tym wideo przedstawię je na przykładach. Wyobraźmy sobie, że Marcel wraca z pracy i widzi, że jego żona Ania jest w kiepskim nastroju, więc pyta jej, co się stało. Okazuje się, że żona w pracy pokłóciła się z szefową, która według niej niesprawiedliwie ją potraktowała. Zupełnie zignorowała jej sugestie zmian w firmie, nad którymi Ania pracowała przez ostatnie kilka dni i po kilku minutach analizy stwierdziła, że są do niczego, do tego powiedziała to publicznie. Z tego powodu, z frustracji, Ania wyszła natychmiast z pracy i nie odebrała nawet telefonu od szefowej. Opowiedziała to wszystko swojemu mężowi. Teraz to, jak Marcel na to zareaguje, może wzmocnić albo osłabić więź w ich związku. Zobaczmy błąd numer jeden. Umniejszanie wagi problemu. Oto przykład takiego błędu. Oj, nie przesadzaj. Czymś takim tak bardzo się przejmujesz, daj spokój. Pogniewa się na ciebie przez parę dni i wszystko wróci do normy. A nawet jakby cię zwolniła, to i tak wyjdzie ci to na dobre, przecież już dawno myślałaś o zmianie pracy. Nie takie problemy mają ludzie. Reagując w ten sposób, Marcel pokazuje żonie, że nie próbuje nawet wczuć się w jej sytuację. Bagatelizuje jej emocje i wręcz sugeruje, że nie powinna ich w takiej sytuacji w ogóle odczuwać. Nawet jeśli w tej albo w innej sytuacji Marcel miałby rację, to takie podejście nie zbuduje w tym związku poczucia wsparcia. Błąd numer dwa. Trzymanie z wrogiem. Oto przykład takiego błędu. Serio? Szefowa mówi ci, że zrobiłaś coś słabo, a ty się obrażasz i wychodzisz? A do tego jeszcze nawet nie odbierasz telefonu? Może faktycznie miała jakiś mocny powód, żeby odrzucić twoje pomysły na zmiany. To jest jeden z najgorszych błędów, jakie możesz popełnić. Partnerka w takiej sytuacji czuje, że nie tylko nie ma cię po swojej stronie, ale wręcz czuje, że jesteś przeciwko niej. Nawet jeśli faktycznie miałbyś sto procent racji, to moment takiego przygnębienia zdecydowanie nie jest czasem, w którym warto dzielić się takimi wnioskami. Błąd numer trzy. Krytykowanie. Zobaczmy przykład. Czyli po prostu wyszłaś sobie i obraziłaś się na szefową, tak? Nie uważasz, że to trochę dziecinne? Naprawdę to była najlepsza reakcja, na jaką cię stać? Krytykując naszego partnera, zwłaszcza w takim momencie, pokazujemy, że nie jesteśmy żadnym wsparciem i partner zostaje z tym problemem sam, a często jeszcze z dodatkowym poczuciem winy. Dlatego w takich sytuacjach zdecydowanie nie warto oceniać drugiej strony, a zamiast tego okazać wyrozumiałość. To na pewno będzie dużo lepsze dla twojego związku. Błąd numer cztery. Dawanie dobrych rad. Oto przykład. Myślę, że teraz powinnaś oddzwonić i powiedzieć, jak się poczułaś z tym wszystkim i dlaczego wyszłaś z pracy wcześniej. Może coś dotrze do twojej szefowej.
Mimo dobrych intencji, dawanie rad w sytuacji, kiedy druga strona opowiada ci o trudnej sytuacji, nie jest najlepszym momentem. Najlepsza rzecz, jaką możesz zrobić w takiej sytuacji, to dać się wygadać drugiej stronie. W tym celu dobrze jest dopytać o szczegóły całej sytuacji i pokazać, że się tym po prostu interesujesz. Bardzo dobrą strategią jest także pomoc w nazwaniu emocji. Marcel mógłby zapytać, jak się z tym czujesz? Albo zgadywać, jak się czuje. To musiało być bardzo frustrujące, prawda? Dopiero kiedy druga strona poczuje się wysłuchana i wyczerpiecie temat, możesz zapytać, czy chcesz, żebym powiedział ci, co ja teraz zrobiłbym na twoim miejscu? I dopiero kiedy otrzymasz zgodę, to możesz zasugerować rozwiązanie. Błąd numer pięć. Pocieszanie. Przykład. Nie przejmuj się, wszystko będzie dobrze. Pocieszanie na pewno nie jest tak poważnym błędem jak krytykowanie czy trzymanie z wrogiem, a jednak jeśli zaczniesz pocieszać swojego partnera w podobnej sytuacji, zanim zdążysz go porządnie wysłuchać, to twoje dobre chęci mogą niewiele dać. Kiedy ktoś dzieli się z tobą swoimi emocjami, najważniejsze, co możesz dać drugiej stronie, to twoja uwaga i poczucie zrozumienia. Dopiero kiedy druga strona dostanie to od ciebie, możesz dawać rady albo pocieszać, albo pytać, czy teraz ta osoba drugi raz zachowałaby się tak samo, co jest bardzo łagodnym wstępem do wyciągnięcia konstruktywnych wniosków. Jeśli opis tych błędów brzmi znajomo, nie przejmuj się, to zupełnie normalne, że się pojawiają. W praktyce niestety popełniamy je znacznie częściej niż nam się wydaje. Jednak pierwszym krokiem do wyeliminowania tego problemu jest świadomość tych błędów, a to mamy już za sobą. Teraz kwestia ćwiczeń. A jeśli chcesz ćwiczyć swoją komunikację, to koniecznie sprawdź nasz program Love Life System. To prawdopodobnie jedyny w Polsce program treningowy, który uczy niezbędnych umiejętności związkowych. Ten system pomoże Ci zachować Twój związek w dobrej kondycji na lata, nawet jeśli Twój partner w tej chwili nie jest w ogóle skłonny do współpracy. Wejdź na love system kropka p l i zobacz więcej szczegółów. I do zobaczenia. Robert Marchel.